Puk, puk, siemano. Tu Szakal z tej strony, witam w tym kanale i jakby coś zrobimy innego. <laughs> Czyli tego, Witchfire'a. Jest mapka Outskirts i to jest o taka mapka dodana. Ja już dość długo nie grałem w to, nie wiem, czy oni w poprzedniej, ale wydaje mi się, że nie dodali w poprzedniej, że teraz dodali. Potwory to jest, takie są polanki, tu jest takie przejście między skałami, tu jest domek Baby Jagi, można powiedzieć. I losowo pojawiają się, to jest przejście, losowo pojawiają się przeciwnicy. Są oczywiście skrzynki, są wulty, a tutaj jest lina, po której schodzimy do naszej wioski, nie? I właśnie tu teraz jestem i no i tutaj można zejść do tej liny gdzieś. Nie wiem, czy to tu, tam chyba dalej, na końcu, tutaj. O, climb down to Hermitorium, nie? No i ja stąd wyszedłem, bo wcześniej tego Outskirtsa zrobiłem. I wyszedłem z gry, to zostałem z powrotem, po wejściu z powrotem byłem w Hermitorium. Ale wyszedłem z Hermitorium właśnie po linie na górę, wlazłem tu, rozwaliłem wszystkich i jak się porozwali wszystkich, to pojawia się w międzyczasie, tam na tej ostatniej polance pojawia się taki trawers. I on mnie przerzuca stamtąd tutaj właśnie. To jest ta ostatnia polanka, nie? Albo pierwsza, zależy jak się zaczyna, nie? No to już porozwalani. No, tam jakieś rzeczy pozbierane, tylko że <coughs> nie ma jakby powrotu takiego, no trzeba po linie tam wrócić, ale wtedy te jak one tam, o, arkany, no to mi znikną, nie? Ale to można zrobić tak, że, znaczy nie wiem nawet, czy znikną, chyba znikną, bo jak się wraca, to znikają, wydaje mi się. Także stąd nie ma jakiegoś przejścia, to jest bardziej takie do poćwiczenia chyba taka przestrzeń, taka mapka mała i tu nic jakby, no, jakby na mapie jak się kończy potwory wszystkie, to nie pojawia się portal do wychodzenia, nie? Albo do przejścia nawet, jakby się dało. A czekajcie, ja to sprawdzę zaraz. Wejdźmy tutaj. Czy będę miał te arkane'y, jak wrócę tam do Hermitorium, żeby móc... Nie, no nie, bo pozbierałem to wszystko teraz tutaj, jakieś tam dodatkowe rzeczy. No i jak pójdę do Hermitorium, no to się załaduje. Pewnie się arkane'y zresetują i nie będę mógł ich wykorzystać, jak wejdę, wchodziłbym na jakąś inną mapę, nie? Także fajna lokacja do poćwiczenia, myślę, nie? I jakby jak wchodzicie jako pierwszy raz po aktualizacji, to no to jesteście tam właśnie, nie jesteście w Hermitorium, tylko jesteście tam wyrzuceni. Musicie przejść tamtą lokację, żeby w ogóle przejść do Hermitorium, nie? O, jestem w Hermitorium, no i Arkana nie ma, no to wracamy tam.
Tylko teraz pewnie... No, ciekawy jestem, czy teraz będą zresetowane potwory i od nowa będę mógł iść, czy... Tak, nie, nie, nie. Jest... A nie, są potwory, ale jest ten. A to wcześniej mi się nie pojawił ten portal. Czyli teraz mogę wrócić z końca do początku. Ciekawy jestem. Tam są potwory, ale zobaczmy, czy na tą polankę mnie przyniesie. O, jest! <laughs> O, cholera! Tu jeszcze jeden pewnie będzie, albo dwóch, a rzuca drugi. Tylko nie wiem, gdzie on jest jeszcze. Bo oni się czasem tu... O, tu coś do wzięcia. Są grzybki, ale nie widziałem roślinek tych takich do zbierania tych... Tu na pewno ktoś jeszcze gdzieś jest. Tylko nie wiem gdzie. O, idzie. Te śmieszne wybuchacze. Woodmany. O, i Deus już jest. To znaczy, że wszyscy. Chociaż miałem dziwne, bo miałem Deus Vulta, ale z tego potwora dużego wyszły jeszcze jakieś małe i mnie goniły. Tak, wolę to. Zawsze wolę damage. Witchfire'a to zawsze szybko się zbiera i się ma dużo. No, graficznie jest przepiękna ta gra po prostu. Mega jest. Mógłbym się, jakby, o kurde, dużo będzie. Large Witchfire Cluster. <laughs> I jeszcze, kurczę, dużo. Ja pierdziu. To wcześniej tyle nie było. Tam chyba się nie da przejść. Jeszcze trzeba na mapkę zobaczyć. Nie, tam mnie już nie wpuści. Dobra. No i taka fajna jest ta. To dziwne, bo jak wszedłem pierwszy raz po aktualizacji, to nie było tych portali na początku i na końcu. Dopiero jak dzisiaj, <coughs> sorry, wlazłem i załatwiłem wszystkich, to się pojawił tam i jak wszedłem w niego, to myślałem, że będzie koniec. On mnie przeniósł tu. Także taki się zrobił taka mapka, taki portal. Dobra, tutaj żeśmy rozwalili na te. No to teraz idziemy standardowo tu, o tu będą te, przy domku wiedźmy będzie ammo. I tu duży i tutaj małe, tu średni. Dobra. To chyba między skałami trzeba tutaj cyknąć. A, tutaj czasem przy nim coś jest. Ale teraz nic nie ma. Tu trzeba oczywiście myszkować gdzieś tam, nie patrzeć, bo może być coś pochowane w różnych miejscach. Tu chyba dalej się nie przejdzie. Jeszcze na mapkę trzeba sprawdzić. Nie, tu już się nie przejdzie.
Dobra, tam chyba też nie dalej, tylko tu przy nim, tutaj w te skały trzeba wejść. Tutaj pod belką taką się przejdzie, trochę jak ten, jak Crysis. Pamiętacie Crysisa? Takie trochę pewnie odniesienie do Crysisa. Tutaj chyba tędy się nie przejdzie, bo tu jest ten kanion, tam dalej będziemy skakać przez, bo mapka się nie zmienia. Będziemy skakać przez taką rozpadlinę i podwójny skok trzeba użyć oczywiście. O tu. Tam nic nie ma. Tutaj uwaga na to, bo to jest żrące. O, jakieś tam... Dodatkowo gdzieś tam się znajduje, znaczy nie znajduje, tylko jak Deus Vulta się bierze, to czasem można... <coughs> Sorry. Tam są przeciwnicy. Można mieć dodatkowy slot, nie? Na eliksir. Coś tu było? Nie. No na razie musi zostać. Przeładowane. O! Trzeba uważać na te skubańce. O, tu wiszą takie i jest dużo ich i są pochowane czasem. O, domek tej. Domek Baby Jagi. O! Oj. Tu jeszcze Woodmana gdzieś widziałem. Ale jeszcze nie koniec, bo Vulta nie ma. Tu nie wchodzę w to właśnie, w taką zamrażającą. Tutaj coś będzie, tu pewnie będzie ten. O, właśnie. Trzeba wiedzieć, gdzie wiszą, nie? Tu można sobie włazić oczywiście na górę, ale tu nic nie ma. Zazwyczaj, o. Tutaj coś widziałem, jakieś takie dziwne, jakiś ołtarzyk czy coś, ale i grzybek, muchomorek, ale ten. Nie mogę go zjeść, nie jest aktywny, nie? A i tu butelka jakaś leży. I tu też nie, jakby nieaktywna jest, nie? To takie rzeczy może na przyszłość będą, czy coś wyczaimy. O, ktoś tu idzie jeszcze. Jeszcze. O, to jeszcze. Jest. Dobra. Co tam dostaniemy? Chase Piercing Bullets. Pociski nie mogą być blokowane przez te i Cleansing Fire. Może być, bo będzie elitarnego jeszcze nie mieliśmy, więc podniesiemy jakość elitarnego. Dobra. O, coś tu chyba do nas jeszcze wali. O właśnie, ta. Tu nie mamy co podnosić już. Tutaj nic. Tutaj ul. <laughs> Fajnie, no nie, no mega jest ta grafika, przepiękna jest w tej grze. Można się zachwycać. A grzybki, aha, na mapie grzybki to takie, o, skubany. Aj, nie trafiłem.
Dobra, tu ktoś będzie. Mapka. A tu już był. To tam musimy iść. A, no tak, bo my jesteśmy przy babci dopiero. Dobra. To jest ten ul. Czasem można się pomylić, że to nie ul, tylko nasza skrzynka, jakaś nowa skrzynka, nie? Tutaj jest ta rozpadlina. Dobra. Okej. Idziemy. No już dzwoneczki słychać. Nie ma nic nowego. O, ach, tak myślałem, że jest skurczybyk gdzieś, tylko nie zauważyłem go. Myślałem, że dalej gdzieś będzie. O! I tutaj przeciwnicy są mało wymagający. Ten... O, cholera, zagapiłem się. Ten elitarny tutaj będzie taki, powiedzmy, nie? Tam. A ten to tak se chodzi. Nie ma na szczęście tych z tarczami, nie? Co tak skaczą. Zeza mam jakiegoś. No gdzie on jest? Że widzę go? A, to Woodman, dobra. Ale to jest Deus? A, bo dobra, to jest jeszcze... O, tu jeszcze będzie dobra. To przedsionek dopiero tamtego. Tam będzie ten elitarny. O, jest. Cholera, trochę blisko. No co jest? No, zaabsorbował najpierw. Okej. Snowball. To weźmiemy. Tu coś jeszcze było, czy podnieśliśmy? Czy to wybuchają, trzeba uważać. Bo się trochę ich nazbierało w jednym miejscu, nie? Oj, cholera. Żebym to daleko nie spadł. Tu ktoś jeszcze przylazł? Nie, tamten tylko. Ale tamtego to tak trochę mało mu robię, nie? A on znowu ich produkuje. O, tu jeszcze dwóch, cholera. Podlazł mi tu blisko? No to chodź. Dobra. On załatwiony. A wypierdki pozdychały? O, to wcześniej mi nie pozdychały, tylko mnie goniły. <laughs> O, jest klucz, ale już mam klucz, bo podniosłem wcześniej. Ale Deus Vult na nim się nie pojawia, ten kamień, nie? Nie pojawia się. O, mam nawet jeszcze amunicję, jakoś tak więcej. Zebrałem chyba skrzynkę wcześniej, otworzyłem i dodatkowa amunicja była do tej. No i tu będzie jeszcze jeden przeciwnik. O, tego nie jemy chyba, z tego co pamiętam.
Tu na czerwono, czekaj, muszę spojrzeć. Tak, tutaj będzie. Ale to tędy przejdziemy, bo tutaj chyba będą... O, właśnie, jest. Jest taka i na mapie widać takie, o, widać takie, no na czerwoną kropkę to tam się ruszają, nie? A tutaj jest taki trójkącik i to są grzybki. I tak, tego grzybka jemy. O. Tego nie jemy. Wydaje mi się, że te jemy, a tych nie jemy. I tego chyba jemy, ale nie pamiętam. Albo nie, tego nie jemy, tylko tego jemy. Tylko kurde, nie pamiętam już. Ale już jestem dopakowany na maksa, więc nie potrzebuję. O, skrzynka. O, i jest co? Healing nie potrzebuję. Dobra, jeden poszedł spać. Gdzie reszta? O, jest już portal. A to widzę, że portal jest... No jest. <clears throat> Co tam możemy dostać? No i takie dość poćwiczenia. More stamina, max health, no to cokolwiek, bo już teraz już rozwaliliśmy wszystkich, więc to już nie ma znaczenia. No ale sobie można poćwiczyć, pozbierać te <clears throat> grzybka. No i teraz jak tu wejdziemy, no to wróci nas tam z powrotem. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, wróci nas na polankę. No ale na polance się nic nowego nie pojawiło, więc jakby nie ma sensu, nie? Więc wracamy z powrotem. Chyba że coś tu jeszcze jest, o czym nie wiem, więc jak ktoś wie, to zapraszam. Proszę powiedzieć, to chętnie coś tam jeszcze zwiedzę, odnajdę i tak dalej. A tak to wracamy do Hermi. No, coś tam znalazłem. 30 zabitych, no events, 3 chesty. Trochę Witchfire'a znalazłem. No. Parę rzeczy jest. Giereczka jest przekozak. Naprawdę. Polecam. Mega. No, walnęło po oczach. Dobra. Hermi. <coughs> Sorry. W ogóle to jest taki jakiś kwas, nie wiem dlaczego. Miałem gnozę na poziomie drugim. Po poprzedniej aktualizacji zrobiłem, nie, albo na trzecim nawet. Zrobiła mi się jedynka albo dwójka, a po tej aktualizacji mam 0.
Więc nie wiem, co tu jest grane. A, muszę rozpakować trochę tych. Gdzie to było, bo już nie pamiętam. Nie było inventory. O. Co to jest? Chronoclast. A tego nawet nie pamiętam, żebym to miał. Drop of Liquid Witchfire. <laughs> Tutaj się robi tak, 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 F. Use all, use all, use all, use all. Portal Flame, jakiś klucz dodatkowy, Sanctuary, Supply. No trochę tych rzeczy mam, nie? Pozbieranych. Witchfire. No. No. To staminę daje. Occult Mines, Capillary Setting, Ascension. A, no to fajne. Trzeba będzie kiedyś użyć. To butelka Herbalist Brew. Make arcane, marks arcane resources on minimap. O, fajne. Trzeba to wypić w czasie. No tutaj <laughs> podział na ten, a tutaj są wszystkie po prostu. No dobra, mamy tego Witchfire'a już ileś, żeby coś podnieść? Nie, nie mam. 79, Flesh, Blood, Mind, Witchery. Fate. Dobrze, że mi poziomu nie zresetowało, <laughs> kurde. No trochę nagrałem, jak widać. Ale na początku to tłukłem dużo i biłem te poziomy jeden z drugim. To było potem trudne, bo coraz trudniejsze. Znaczy, może nie było takie, bo jakby te poziomy trudności są tam do któregoś, a oni nie przewidzieli, że ktoś nabije tyle <laughs> poziomów chyba. Nie wiem. Nie, mogę zwiększyć? Ascent? Nie mogę. 95, a mam 39. No to nie mogę. No dobra. To wsio w tym odcinku, bo chciałem tylko pokazać Outskirtsy, nie? No. No, to do następnego razu. Cześć, Szakal.